To czekamy.
Na paczkę.
Jaką?
Z prezentami. Na Wielkanoc dostaniemy.
Na Wielkanoc?
Tak.
Dostajemy siedem które będzie za minus pięć.
Za mało. Paczka?
Jest!
Jest! Mała? Hania, otwieraj!
Otwieraj!
Aneczko, połóż ją na wykładzinie. Ale chwileczkę.
Mamy
Co to jest?
Ciekawi jesteśmy, co?
Adam, nie mów, co to jest.
Aneczko, weź y, z mojego biurka albo wiesz, weź nożyczki.
Może to jest puste pudełko na pan, na pan, kamienia.
Proszę, żebyście usiedli teraz w dużym kole naokoło.
W dużym kole, nie w takim malutkim.
Żeby wszyscy widzieli. Przesuńcie się wszyscy do tyłu.
To jest Sparta do tyłu.
Nie
Najlepszy
E, nie, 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 słuchajcie. Pro, e, proszę się odsunąć.
Czekajcie! Justyna, Julita, Julka, Karolina, Agata, Madzia, Julia, Agata, Natalia, Asia, Zuza, Jola, Julka, Marysia, Karolina, Dominika, Magda, Gosia, Ania, Jola.
Tutaj są jeszcze. O Boże.
Jeszcze tu, jeszcze tu.
Y... Hanna?
Pani i Paulina.
I co tam jest narysowane? Przyjrzyj się.
Pikachu.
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 Pikachu, a tutaj miś.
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 Pokaż się, Pikachu.
Pokażcie wszystkim, pięknie zapakowane.
Ja nie widziałem. Drugą stronę.
Pikachu.
Teraz, teraz Haniu, ponieważ ta kartka jest z podpisami, to musimy jakoś tak otworzyć, żeby ta kartka nie, nam nie zginęła,
Tutaj.
No właśnie tutaj.
dobra? Powolutku.
A nie, prze, nie przetnij kartonu.
No to jak?
No to bye.
Tylko nie przetnij pluszaków.
I nie przetnij mnie.
To poczekaj.
Jak się będzie, jak się będzie przepychać, to będzie następny karton.
Teraz już. Ej, nie, no jest uważaj.
Co tam jest? Następny karton.
Ile tych kartonów będzie?
Wow. Czekaj, czekaj, czekaj. Otwieramy i tam jeszcze jest następny karton.
Którym jest następny? Nie, to potem.
Jest.
A co tu jest?
Następny.
Aha, to na Nie możecie, Tu jest kartka!
Następny. Następny. Przechodzimy do drugiego Otwieram. O, małe pluszaki.
Proszę pani, kartka!
Obrączka. Ale
O!
Kartka z życzeniami.
No to teraz proszę kartkę wyjmij.
A to nie jest. To nie jest kartka.
A może by tak normalnie otworzyć?
Nie jest kartka.
Nie.
Najlepiej brutalnie.
Widzę!
Brutalna siła!
Jest jeden!
Co? Co?
Dobra, nie rwijcie tego!
Nie! Nie, nie rwijcie tego!
To jest!
Ten karton nie wyszedł.
Jest jeden!
Kogo? Kogo to?
Nie wiem, o mój. Dajcie mi! Zosia!
Mój!
O, ja wiem.
To mój!
Dawać. Widzisz, że ten
Nie, to mój.
Kogo ja?
Magda!
To jest Siema!
Nie!
Czemu jestem tak twardy?
Zuzy!
Proszę pani, pani Kolor włosów ci zmienili.
Maćka.
Pokażcie.
Tutaj są jeszcze.
Ale śliczny.
Co to jest do myszki czy do czego?
A ja To jest takiego samego.
Bo jest taki ten? Takie twarde.
Tak wypchane.
Te. Ale się to jest ten!
Gdzie masz Tomek nawet podobny.
To jest Patryk. Patrzcie.
Patryk?
Tomek, Tomek był na diecie w kartonie.
A to
To jest Szymonek.
To...
Tomek był na diecie w kartonie.
Ja bym wolała.
Klas.
Jest.
To dlaczego jesteś płaski?
Klas, klas.
No właśnie nie wiem.
Jest.
O, klas.
Nie wiem. Proszę pani, a ten kogo jest?
A teraz wszystkie awatarki odwracają się do mnie. Dzień dobry, awatarki. Co powiedzą mi?
Siema, kamerzysta.
Skąd przyjechały? Pamiętacie nazwę? Pielgrzymowice. Musimy poszukać na mapie, gdzie to jest. Adaś, pamiętacie, w jakim rejonie kraju to są Pielgrzymowice?
Pani, a to kogo jest?
I fajnie to co?
Tamte.
Może Krzysia, którego już nie ma.
A tego nie było. To jest Patryk. To jest Patryk.
Patryk?
To jest chyba ten. A to jest Szymon.
Proszę pani, jestem strasznie chudy.
Kacper albo Krzysiu.
To jak pani Mocek nas dużo, bo nie wiemy kogo jest kogo.
Ja go wezmę.
Ja wiem, że to jest Bo ma
To jest ja. A tu jakiś ma
Pokaż go, pokaż go.
dwa oczy. No ja wiem, że to jest mój.
Czy Nikola jest niebieska?
I taka, i taka, i taka bardzo wielka.
A ja mam takie...
Co dama? No, ja też chcę operację kolego.
Szymon. Język.
Co?
Język.
I to zadam.
Nie.
A ja mam chyba Zobacz, zobacz jaką operację.
Słuchajcie, ja nagrywam ten film. Klas, klas.
Niech pani pokaże nam, który jest.
Jest.
Aha, no
To.
Klas.
Jest.
Nagrywam ten film i dzisiaj jeszcze prześlę do tych wszystkich dziewcząt, które szyły te awatarki. Więc macie teraz okazję, spójrzcie tutaj do kamery, tak jakbyście patrzyli, Haneczko, na te, na te dziewczyny.
Oni To nie jest. On jest ładny.
Co im powiemy?
Dziękujemy. Dziękujemy.
Za co?
Za uszycie tych stworków.
Jest to dla nas niespodzianka?
Tak.
Jak to miło, prawda?
Tak.
Czy będziecie przynosić awatarki do szkoły?
Tak. Proszę pani, ja nie, nie wiem, czemu jest taki chudy.
Trochę chudy?
Tak.
<laughs>
Nie wiem, czy to jest do myszki.
Pokaż. Pokaż twojego.
Ja mam normalnie do myszki.
Twój jest najchudszy na świecie.
A mój jest grubasek.
Pokaż.
A mój też jest chudy.
A mój ten jest chudy.
Właśnie. Grubszy od ciebie. Tak.
Mój też jest grubszy.
Nie ma go No, nie, zobacz.
Wiecie co, ja tak teraz pomyślałam, że ja włożę do kartonu i będę losować, kto ma czytać dzisiaj, kto ma odpowiadać.
Tak!
Tak?
Tak!
Nie.
Ale musimy wyjąć tych, których nie ma.
Nie. Nie, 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 nie.
Kogo to jest?
Nieobecny. No słuchajcie, podobnie zresztą jak robimy na tablicy, że losujemy, kogo oceniamy.
Podobni.
No to co, pomachajcie teraz awatarkami, bo ja już skończę ten film.
Da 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 idę.
Odsunę się, żebym się nie przewróciła. Wszyscy są? Wszystkie awatarki do mnie, proszę.
Ty masz mało.